To się po prostu zaczęło od zdolności manualnych. Zawsze mnie ciągnęło do jakichś prac po prostu manualnych. Nie takich bardziej ścisłych, tylko bardziej coś dających wyzwanie, żeby coś potworzyć, coś pokombinować, jak to niektórzy pospolicie mówią. Po prostu na koniec podstawówki tak stwierdzono, że mam zdolności w robieniu prac ręcznych i pokierowano, że jest taka szkoła. Także, no i tak potem przy bliższym poznaniu tego fachu jednak stwierdziłem z samej też nieraz ciekawości, pociągnęło mnie to w tym kierunku. Także teraz gdybym, gdybym miał drugi raz wracać, to z, z pełną świadomością bym wybrał ponownie wikliniarstwo. Nie, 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 to jestem po szkole wikliniarskiej w Kazimierzu Dolnym. Był kierunek właśnie wikliniarstwa. Już po prostu tego profilu w Kazimierzu nie ma. I można powiedzieć, no kontynuuje się to, co człowiek zdobył wiedzę podczas, podczas swojej edukacji. Także też po spotkaniu nieraz z panią profesor też tak dużo jej zawdzięczam, bo tak mogę liczyć na to, że co się nie uczyłem, to jeszcze mi coś podpowie. Pierwszy jestem w rodzinie, który się tym zajął, ale po prostu przy bliższym poznaniu tak mnie to zafascynowało, coś mnie tchnęło, że to jest, to musi być to, po prostu ten, tak jakby przeczucie, że to będę lubiał robić i po prostu jest jakby, nie wiem jak to nazwać, po prostu jakby powołanie do tego, bo niektórzy mają po prostu dryg, tak jak pan mówi, do jednych innych rzeczy w, w stolarstwie. Również im stolarka mnie pociąga coś zrobić, bo to jest powiązane z wikliniarstwem. Także przy teraz, jeżeli miałbym wybrać ponownie jakby w nowym życiu, to na pewno byłoby wiklina, żadna inna zawody, które by nie ciągnęły. No w tej chwili można powiedzieć, że wiklina przeżywa ponowne jakby odrodzenie, bo wszystko wraca do naturalności. Same rzecz biorąc, kosze na zakupy. Kosze na zakupy wypychają, można powiedzieć, wszystkie siatki, bo to jest kosz praktycznie praktyczna rzecz. I na zakupy, i grzybiarze na jesień mają na grzyby również.
Także wszystko wraca, jest ponowne odrodzenie. Także jeszcze tym bardziej, że się przekonują, że to jest natura. To jest po prostu to, co człowiek może, to co ma koło siebie i może to spożytkować. Nie każdy to widzi. Dla jednego mogą być, tak jak przy Wiśle można powiedzieć, to są chaszcze, zarośla. Dla mnie to jest po prostu, no raj. Czuję się praktycznie, można powiedzieć, jak w niebie. Można pójść rano, wyjść wieczorem z gotowymi koszami. No raczej meble tak może w przyszłości pod kątem jakbym bardziej się nad tym, po prostu więcej czasu na, na robienie, no i tak od strony poznać technologicznie. Po prostu, bo to jednak meble to już jest większe wyzwanie niż jakiś taki standardowy koszyk. Bo to jednak są i tak, i wchodzą w grę kije wiklinowe, i grubsze, i po prostu technika robienia też. I bo to jest mebel, to jest rzecz użytkowa, tak jak fotele, no to musi też wytrzymać odpowiednio, posłużyć lata, nie żeby było jednorazowe, tylko żeby posłużyło. No i wykonanie też musi być solidne. Jakoś jednak się lepiej odnajduję w drobnych rzeczach. Może bardziej mnie to pociąga, ciągnie takie, no coś takie dłubanie po prostu takich no rzeczy, których gdzieś nie ma, żeby po prostu za, i może dzięki temu człowiek zaistnie, jeżeli coś robi nietypowego niż standardowe rzeczy. No raczej tutaj w okolicy czy coś to jest tyle, jeżeli jeszcze gdzieś po wsiach pozostawali osoby takie starszego pokolenia, takie z tego. A żeby tak bardziej tutaj, no rzadko, chyba że przy jakimś tam święcie, gdzieś jak się zjadą z Polski, z różnych rejonów Polski, no to wtedy można się zapoznać, w którym rejonie jeszcze to jest tak bardziej, bardziej rozwinięte, w którym chcą osoby chętne, żeby to dalej kontynuować do nauki. No bo żeby to nauczyć się, to też wiadomo, wymaga czasu i cierpliwości poświęcenia. Coś nie każdy chce, bo to się ubrudzi, ale to jak, jak je widać, jest praca ręczna. No niestety, w tym maszyny w wyplataniu jeszcze nie zastąpiły człowieka. Człowiek jest tą maszyną naturalną, która to wytwarza. To myślę, że to jakoś tam będzie się przeradzało, to, że może się to będzie rozwijać. No bo zapotrzebowanie po prostu wraca na kosze, także a osób, żeby tak, no każdy się przekonuje po, po, nawet po samych warsztatach. Są osoby chętne, które chcą tylko spróbować, a są osoby, które chcą troszkę zaczerpnąć, żeby po prostu, że miało do czynienia. No i w przyszłości tam się ktoś odezwie, że jak to zrobić, bo sobie chce przypomnieć.
To są różne, przedział wiekowy jest od malucha do osoby dorosłej. Prowadzę warsztaty dla młodzieży, dla dorosłych, dla dzieci zajęcia kilkugodzinne, kilkudniowe. No bo najbardziej, żeby coś pod... nauczyć się, coś podstawy, to już jednak kilka dni, po parę godzin jest potrzebne. No oraz potem ćwiczenia, po prostu praktyka. Żeby tego nie to, żeby jednorazowo, tylko to trzeba po prostu udoskonalać. Czym więcej się robi, tym lepiej to się utrwala. No to powiem, że tak różnie jeżdżę po takich festynach, po udział w imprezach szkolnych. To raz się spotkałem, że pojechałem, zaproszono mnie na Europejskie Dni Dziedzictwa Kultury. To pomyśleli, że przyjedzie jakiś starszy pan w podeszłym wieku, a tu ktoś był zaskoczony, że ktoś jeszcze może być młody, że ten zawód wykonuje. Także to było takie zaskoczenie dla organizatorów również, że spodziewali się kogo innego, a ktoś inny przyjechał. No ja na razie jeszcze tak jestem na etapie planowania przedczeladniczym. Po prostu planuję zrobić właśnie egzamin, bo są robione, także no cały czas myślę o tym. Także nie pozostaję na laurach, żeby się zamknąć w kręgu jakiejś rzeczy, które się robi. Tylko chciałbym się dalej to no, rozwijać, bo to jako pasja. A ja wiem, jak się życie potoczy. Może w pewnym czasie przyjdzie, że to będzie po prostu jakiś z tego człowiek żył. Także to jest nie wiadomo. Zawsze trzeba mieć jakieś hobby, które jeszcze można później spożytkować z zabezpieczeniem na życie.